D-Day, czyli lądowanie w Normandii, miało miejsce szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i było kluczowym momentem drugiej wojny światowej. Alianci, głównie U S A, Wielka Brytania, Kanada, przeprowadzili największą operację desantową w historii, atakując niemieckie pozycje na plażach Normandii we Francji. Celem była inwazja na Europę Zachodnią i otwarcie drugiego frontu. Lądowanie odbyło się na pięciu plażach: Utah, Omaha, Gold, Juno i Sword. W nocy przed lądowaniem przeprowadzono zrzuty spadochroniarzy. Desant spotkał się z silnym oporem niemieckim, szczególnie na plaży Omaha, gdzie poniesiono duże straty. Łącznie w pierwszym dniu zginęło około cztery tysiące żołnierzy alianckich. Po opanowaniu plaż alianci zaczęli ofensywę w głąb Francji, co doprowadziło do wyzwolenia kraju i ostatecznego upadku trzeciej Rzeszy. D-Day miało kluczową, kluczowe znaczenie strategiczne, zmieniając przebieg wojny na korzyść aliantów. Po niemieckiej inwazji na Francję w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku kraj ten znalazł się pod niemiecką okupacją. Wielka Brytania walczyła samotnie przez kilka lat, ale po przystąpieniu Stanów Zjednoczonych do wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku alianci zaczęli planować otwarcie frontu zachodniego, który mógłby odciążyć walczący ze wszystkimi siłami Z S R R na froncie wschodnim. Po kilku latach intensywnego planowania alianckie siły w końcu przygotowały się do największej operacji wojskowej, jaką widział świat. Kluczowym momentem stała się decyzja o lądowaniu w Normandii. Wybór tego regionu wynikał z jego dogodnej lokalizacji, ale także z faktu, że Niemcy nie spodziewali się desantu właśnie tam, spodziewając się go raczej w Pas de Calais, które było bliżej Wielkiej Brytanii. Planowanie operacji Overlord. Operacja Overlord, Overlord była skomplikowaną i długotrwałą inicjatywą, która wymagała ogromnej precyzji w planowaniu. W tym kontekście wyróżnią, wyróżniają się następujące elementy. Przygotowanie wojsk. Zgromadzono około sto pięćdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy z różnych krajów, w tym amerykańskich, brytyjskich, kanadyjskich oraz innych sojuszników. Do tego dochodziły tysiące jednostek sprzętu wojskowego, czołgów i dział, czołgów, dział, samolotów, a także ogromne zasoby morskie. Dezinformacja. Alianci przeprowadzili operację dezinformacyjną, mającą na celu przekonanie Niemców, że główny atak będzie miał miejsce w Pas de Calais. Stworzenie wraż- wrażenia fałszywego frontu przez użycie atrapy, atrapy armii, tak zwaną Armia Pattona, miało zmylić Niemców. Wybór plaż. Normandia została podzielona na pięć sektorów desantowych: Utah, Omaha, Gold, Juno i Sword. Każdy z nich miał przypisaną odpowiedzi- od, odpowiednią siłę wojskową i był odpowiedzialny za różne cele strategiczne.
Lądowanie szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Lądowanie rozpoczęło się wczesnym rankiem szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku od masowych bombardowań niemieckich pozycji obronnych i komunikacyjnych. Około trzynastu tysięcy alianckich samolotów przelatywało nad Normandią, niszcząc linie obrony, mosty, drogi, a także instalacje wojskowe. Tego samego dnia w nocy zrealizowane zostały zrzuty spadochronowe, które mieli zająć strate- które mieli zająć strategiczne punkty, takie jak mosty i skrzyżowania dróg, by uniemożliwić niemieckim wojskom przemieszczanie się wzdłuż wybrzeża. Desant na plażach. Pierwszy atak miał miejsce na plaży Utah, gdzie siły amerykańskie spotkały się z niewielkim oporem. Z kolei na plaży Omaha napotkali oni silny opór ze strony niemieckich wojsk, głównie z powodu dobrze umocnionych stanowisk artyleryjskich i wzmocnionej obrony. Na plaży Omaha amerykańscy żołnierze napotkali niemieckich, niemiecki ogień artyleryjski i karabinowy, co doprowadziło do bardzo wysokich strat. W ciągu pierwszych kilku godzin lądowania zginęło około dwóch tysięcy żołnierzy amerykańskich. Pozostałe plaże, Gold i Sword, były w głównej mierze zajmowane przez Brytyjczyków, a Juno, a Juno przez, Kanady, przez Kanadyjczyków. Walki były również bardzo zacięte, ale siły alianckie zdołały przełamać niemieckie linie obrony. Zrzuty spadochroniarzy. Przed samym lądowaniem odbyły się zrzuty spadochroniarzy, które, którzy zostali wysadzeni w tylne linie wroga. Ich zadaniem było zdobycie ważnych punktów strategicznych, mostów, węzłów komunikacyjnych oraz zniszczenie niemieckich jednostek artylerii, które mogłyby utrudniać desant. Spadochroniarze napotkali ogromne trudności, ponieważ zostali rozproszeni przez silny ogień niemiecki oraz trudne warunki po- pogodowe. Mimo to ich działania okazały się kluczowe, ponieważ udało im się zdobyć wielkie, wiele strategicznych obiektów i zniszczyć artylerię. Walki po lądowaniu. Po opanowaniu plaż alianci przystąpili do zajmowania kolejnych obszarów, takich jak Caen, kluczowe miasto w regionie Normandii. Niemie- Niemcy stawiali zaciekły opór, ale nie byli w stanie powstrzymać ogromnej przewagi liczebnej i technologicznej aliantów. Cała bitwa o Normandię trwała od sierp- do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Z każdym dniem alianci posuwali się naprzód, wyzwalając kolejne tereny. Bitwa ta miała kolosalne znaczenie, gdyż niemieckie wojska zostały zmuszone do walki na dwóch frontach: wschodnim z Związkiem Radzieckim i zachodnim z aliantami. Straty i konsekwencje. Lądowanie w Normandii i bitwa o Normandię miała, miały ogromne konsekwencje, nie tylko wojskowe, ale także psychologiczne. Straty były ogromne, zarówno wśród aliantów, jak i Niemców. Szacuje się, że w ciągu pierwszych kilku dni walk zginęło około dziesięć tysięcy żołnierzy alianckich. Niemcy również ponieśli duże straty, chociaż dokładna liczba jest trudna do oszacowania. Zniszczenia wojenne były potężne, zarówno w samej Normandii, jak i w całej okupowanej Francji.
D-Day miał jednak zasadnicze znaczenie strategiczne. Po jego zakończeniu alianci mieli otwartą drogę do dalszego natarcia na Niemcy. Operacja ta ostatecznie zakończyła się sukcesem i dała początek wyzwoleniu zachodniej Europy. Znaczenie D-Day. D-Day otworzył drugi front w Europie, co pozwoliło na rozbicie Niemiec. A w ogóle to, y, sorry za, jeśli słychać jakiś szum, ale są święta, więc się przygotowuję. Jest przygotowania do świąt, tak? Dobra, e, więc zmieniając całkowicie sytuację wojenną, umożliwiło to Z S R R skupienie się na wschodnim froncie, a armie zachodnie mogły zacząć marsz w głąb Europy, wyzwalając kolejne kraje. W efekcie D-Day stał się nie tylko kluczowym punktem w wojnie, ale także symbolizował współpracę międzynarodową oraz determinację aliantów w walce z totalitarnym reżimem. D-Day uznaje się za przełomowy moment w historii drugiej wojny światowej, który przyczynił się do ostatecznego zwycięstwa nad trzecią Rzeszą i wyzwolenia Europy z jej rąk. Żołnierze, którzy uczestniczyli w lądowaniu w Normandii D-Day szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, przeżyli doświadczenia, które były niewyobrażalne, zarówno pod względem intensywności, jak i brutalności. Desant w Normandii był jednym z najbardziej dramatycznych i tragicznych momentów drugiej wojny światowej, a przeżycia żołnierzy były pełne przerażających chwil, nieustannego zagrożenia i heroicznych wysiłków, które miały na celu zdobycie plaż i dalsze posuwanie się w głąb kontynentu. Strach i chaos podczas lądowania. Lądowanie na plażach Normandii było jednym z najbardziej chaotycznych i niebezpiecznych momentów w, żołnierzu, w życiu y, żołnierzy. W ciągu kilku godzin żołnierze musieli stawić czoła niezliczonym zagrożeniom, w tym ogień artyleryjski i karabinowy. Żołnierze spotkali się z intensywnym ogniem niemieckich, niemieckiej artylerii i karabinów maszynowych oraz snajperów. Miny, zasadzki i zapory. Niemcy przygotowali liczne pułapki i zapory, takie jak miny morskie, kolczaste druty czy zasieki, które sprawiały, że każdy krok żołnierza był pełen ryzyka. Zaskoczenie i dezorientacja. W momencie desantu wielu żołnierzy było zmuszonych do działania w całkowitej dezorientacji. Wiele oddziałów spadochroniarzy zostało zrzuconych daleko od wyznaczonych celów, co prowadziło do chaosu i braku koordynacji w pierwszych godzinach operacji. Straty i śmierć kolegów. Żołnierze na D-Day byli świadkami śmierci wielu swoich kolegów, co miało ogromny wpływ na ich morale i psychikę. Widok zabitych towarzyszy broni. Żołnierze, którzy przeżyli, często musieli patrzeć na ciało swoich kolegów, którzy zginęli tuż obok nich. Wiele osób zostało zabitych już podczas samego lądowania, od kul, wybuchów, a także w wyniku ran odniesionych od min i pocisków artyleryjskich. Poświęcenie. Często musieli się zmagać z wyborem, czy ratować siebie, czy pomagać rannym kolegom. Żołnierze byli wystawieni na ciągły stres i niepewność, nie wiedząc, kto przeżyje, a kto zginie.
Było też tam brutalne warunki, były też tam brutalne warunki pogodowe. Desant odbywał się w trudnych warunkach pogodowych. Deszcz, wiatr i zimno sprawiały, że sytuacja była jeszcze bardziej nieprzyjazna. Wielu żołnierzy musiało walczyć z, wyczerpia- z wyczerpaniem, ponieważ warunki były sprzyjające chorobom takim jak hipotermia. Ciężki sprzęt. Żołnierze, którzy musieli nieść ciężki ekwipunek, w tym broń, amunicję i sprzęt medyczny, walczyli z ogromnym zmęczeniem. Nierzadko po wyjściu z wody musieli pokonywać przeszkody takie jak piasek, druty kolczaste, wysoka trawa, a także nieznane tereny, w tym moczary. Więc y, wiemy, że ta bitwa była brutalna. Oni z tych swoich e, jakby łodzi takich desantowali i od razu otwierali, Niemcy otwierali od razu ogień do nich. Już jeszcze jak w ogóle płynęli. <clears throat> Już byli pod ostrzałem karabinów maszynowych, yy, tak jak M G czterdzieści dwa. Byli ostrzeliwani pociskami artyleryjskimi. Yy, I każdy głupi ruch mógł spowodować, że dostaniesz kulkę w głowę. Yy, więc no, żołnierze się bali. Wielu żołnierzy się na pewno bało. Widziało swoich kolegów rannych, bez kończyn. Dobra. To na tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam też do następnych i do poprzednich materiałów. <clears throat> Życzę wesołych świąt. Cześć.